Dzień dobry, 17-letni Miglanc i Jakub Turbiak. Rok produkcji 2007, witam.
Cześć. Tak, dokładnie, cześć, cześć, witam serdecznie.
No młody jesteś, 17 lat.
No młody, ale i tak późno zacząłem swoją przygodę w tym sporcie, mimo wszystko, patrząc na porównanie innych zawodników, z którymi się ścigam w klasie junior.
Ty zacząłeś w wieku 17 lat. Ja miałem 20 dobrych ponad 5, jak zacząłem. Nigdy nie jest za późno na spełnianie marzeń.
No wiem, oczywiście, ale też patrzę.
Ale żeby coś osiągnąć, to faktycznie czym wcześniej, tym lepiej.
Tak, dokładnie.
To powiedz, jak się zaczęło? <clears throat> Skąd u ciebie rajdy? No bo jesteś z Kamionek, więc na pewno wiele rajdów, wiele edycji rajdów przyjeżdżało ci koło domu, zakładam.
Tak, dokładnie. Zaczęło się tak, że babcia mnie zaczęła uczyć jeździć samochodem. Tu, babcia, dokładnie tak.
Babcia, proszę bardzo. Słowo klucz babcia.
Babcia, Fiat Cinquecento, 700. Miałem 6 lat wtedy. No i tak powolutku babcia mnie zaczęła uczyć. Na początek na kolanach, później zacząłem w Pieszycach koło cmentarza, koło kościoła jeździć już samemu, babcia na prawym fotelu. I
Na lewym czy na prawym?
na prawym już wtedy samemu jeździłem. Jako miałem 7 lat już wtedy.
Ale samodzielnie jechałeś, czyli na lewym fotelu.
Na lewym fotelu, tak.
A powiedziałeś na prawym, czyli jako pilot, czyli nie, no jechałeś za sterem normalnie.
Tak, tak.
Okej, no nie stresuj się, spokojnie.
No. Od małego jeździłem, chodziłem wtedy z dziadkiem na kryterium Kamionki i wtedy zawsze mówiłem, że chcę jeździć w rajdach, to jest moje wielkie marzenie. No i jak mieliśmy taką możliwość, to w wieku 16 roku życia zacząłem startować. Początek to był w Wałbrzyskim jeszcze kierownicy jeszcze wtedy.
A jak wspominasz taki pierwszy start? Jak ci, nie wiem, emocje, nerwy?
Emocje, pamiętam, Wojciech Żuchowski był moim pilotem pierwszym. Fajny start. Wtedy Corsa B z 1.2 silnikiem. Fajnie szło, jak na pierwszy start, ale no niestety przez usterkę łożyska nie dojechaliśmy do mety.
No to pierwsze koty za płoty, można powiedzieć.
Tak, tak.
Pierwsza gorycz wylana, no bo w tym sporcie taka gorycz się też dosyć, można powiedzieć, często zdarza.
Dokładnie tak.
Czasami często, czasami mniej często. To też zależy od budżetu i tego wszystkiego, czym dysponujemy.
Tak, oczywiście. No, to się najbardziej liczy.
A powiedz mi, bo jest z tobą mama, tu ci mocno kibicuje.
Tak, dokładnie.
Powiedz, jak mama znosi twoje starty? Jak do tego podchodzi?
Mama się na początek bała, bardzo się o mnie bała, więc przekonywałem ją, że KJS na początek będą tylko KJS-y, a następnie kupiliśmy Peugeota, którym w tym momencie startuję. No i zaczęło się od wyścigów górskich i tak powolutku aż doszliśmy do Wikinga.
A kto jest sponsorem tego wszystkiego?
Sponsorem babcia <laughs> z dziadkiem i mama też.
No tak, bo byłeś u mnie w sklepie i faktycznie babcia finansowała.
Tak, tak. Tak, mama również, ale w głównej mierze babcia, to muszę przyznać.
No to chyba masz teraz między rajdami, między imprezami, w których bierzesz udział, to też masz jakieś zobowiązania, jakoś się odwdzięczyć babci, więc tam chyba jakaś pomoc musi płynąć, prawda?
No i tak, oczywiście, ale też jeszcze nie tylko rajdy, bo jeszcze na gitarze gram. Też babcia mnie pozwoliła na to, że mogłem zacząć, pokazała mi ścieżkę.
Pokazała ci ścieżkę.
Zawsze marzyłem też o graniu na gitarze, więc też gram 9 lat na gitarze.
Na jakiej?
Na elektrycznej od 3 lat, a 6 lat na klasycznej grałem.
No, czyli to nie jest jeden kierunek w twoim życiu.
Nie, jeszcze narciarstwo, 16 lat narciarstwa.
Matko bosko.
Tak, także wiele, wiele, wiele kierunków.
No to dobrze, no to nie ma nudy w twoim życiu, tylko zastanawiam się, jak w takim razie mamy i babci portfel to wszystko znosi, bo zakładam, że to wszystko kosztuje.
Nie ma. <laughs>
Mama się krzywi, słuchajcie, za mną, mama się krzywi, więc dobra, nie poruszajmy tego tematu, żeby się budżet nie zmniejszył.
Tak, nie ruszajmy, tak, tak, dokładnie. <laughs>
Powiedz mi taką rzecz, niebawem, bo już za chwilę w zasadzie rusza Junior Cup, którym jakby ojcem jest Marek Paciorkowski, który wczoraj się pojawił w wywiad, czy wczoraj, dla was to będzie kiedyś tam, a zatem co sądzisz o tym evencie?
Tak, tak. Mhm. Oj, coś niesamowitego. Fajnie, że coś takiego jest. No, u mnie na przykład niezbyt mi się to opłaca, bo niecały rok do zaczęcia prawa jazdy, ale młodszym zawodnikom naprawdę świetna inicjatywa i wielki szacunek za to, co chłopaki robią.
Zakładam, że to będzie fajna impreza.
Fajna impreza, będą równe szanse i tak,
Przede wszystkim właśnie chciałem nawiązać do tego, że te szanse będą bardzo wyrównane, bo auta będą ze zbliżoną wagą, niemalże taką samą, bo będą prawdopodobnie doważane z tego, co się orientuję. Będzie mieszanie komputerów, losowanie komputerów, więc naprawdę tutaj trzeba będzie się wykazać tym, co jest w głowie i szybkością rąk.
i umiejętnościami, tak, to będą tylko walka umiejętności. No a mocą to tam dysponować dużą mocą nie będą chłopaki, bo niestety, no jak mówiłem, niestety nie wystartuję. Będę starał się wystartować w konkursie Junior Talent. No i zobaczymy, co czas pokaże.
Czyli jest chęć, żeby się tam...
Jest chęć, oczywiście.
No i bardzo dobrze.
Trzeba próbować na wszystkie kierunki.
Ty już masz, Kuba, trochę marzeń spełnionych, czy gitara, czy właśnie narty, czy chociażby pierwsze kroki w motorsporcie. A powiedz mi, bo chciałbym wrócić z powrotem do tego, jak zaczęła się twoja przygoda, czyli pierwszy KJS, który był jako mistrz kierownicy w Wałbrzychu, a potem?
Tak, dokładnie. Tylko mistrze jeździłem. To był mój początek z Corsą. Następnie, tak jak mówiłem, kupiliśmy Peugeota, to Corsa została sprzedana. No i powolutku zaczęła się przygoda. Zaczęliśmy pierwszy start Peugeotem, to był Dolnośląski Mistrz Kierownicy. Następnie był, przepraszam, WOŚP, ale to ludzi woziłem w Dzierżoniowie, w AKR-ze.
To poczekaj, i jakie było zainteresowanie, żeby ludzie wsiadali do takiego młodego kierowcy?
Duże zainteresowanie, to muszę przyznać, ale też widać było, że jednak lekka obawa była, bo jednak młodociany kierowca, ale dużo zainteresowanych osób było tym, żeby wsiadać na prawy.
Uważasz się za dobrego kierowcę?
Ciężko powiedzieć. <laughs> Jeszcze myślę, że nie. Jeszcze dużo nauki przede mną, to jest dużo jeżdżenia, bo mało miejsc do treningów i tak naprawdę treningiem są zarówno zawody, wszystkie KJS-y i wyścigi górskie to są zawsze treningi od razu, razem.
Rozumiem. I po WOŚP-ie przyszedł czas na...
Na Dolnośląskiego Mistrza Kierownicy, wtedy była jazda na trzech kołach, ponieważ zawieszenie z przodu miało wysokie sprężyny i miękkie zawieszenie, a z tyłu założyliśmy podboje, które myśleliśmy, że będą fajne do usztywnienia tyłu, ale no niestety się nie udało, jeździliśmy na trzech kołach. Następnie był pierwszy KJS Świdnica, nie, drugi to był, przepraszam, od AKR-a i tam mieliśmy drugie miejsce w klasie junior. Następnie był Dolnośląski Mistrz Kierownicy i zaczął się wyścigi górskie, zaczęły się Złoty Stok, to był jako trening.
No i powiedz, kto ci zaprowadza to auto, jak wygląda logistyka tego wszystkiego?
Mój pilot Tomasz Bednarski, Złoty Stok, na autolawecie udało się przetransportować auto, reszta na kołach jeździmy. Zamieniamy się na dojazdówki po prostu, tata wsiada i jedziemy.
Rozumiem. A powiedz mi, czy na twoim aucie są jakieś logotypy sponsorów?
Nie ma niestety jeszcze nic. Miejmy nadzieję, że
A robisz coś w tym kierunku, żeby coś się pojawiło?
w tym sezonie chcę zacząć działać już tak, żeby znaleźć sponsorów. W tym momencie no niestety nie udało się nikogo zdobyć, ale miejmy nadzieję, że to się zmieni.
Czyli w tym momencie możesz jedyne co zrobić, to nakleić sobie dzięki mama i dzięki babcia.
Tak, dokładnie tak, to
Bo to takie modne podziękowania. Sam kiedyś woziłem takie podziękowanie dla kolegów, którzy pomogli mi przy budowie rajdówki, a myślę, że to fajny ukłon w ich stronę.
pewnie, że tak.
Dobra, powiedz mi, jaka jest przyszłość dla ciebie? Co ty chcesz osiągnąć, w którą stronę chcesz pójść?
Chyba jak każdy z nas juniorów chciałby w WRC kiedyś jeździć, to jest taki główny cel, ale patrzę bardziej...
To czekaj, zanim się rozwiniesz, to mi powiedz, czy myślisz, że jest to realne marzenie?
Myślę, że jeżeli budżet pozwoli, to tak, a jeżeli chodzi o moją jazdę, to myślę, że dam radę. Jakby, no, będę dążył jak tylko dam radę w tym kierunku.
Wiesz, ile to wyrzeczeń kosztuje i jak długo, jak dużo w zasadzie czasu trzeba poświęcić na taki kierowca, który już zachodzi daleko, jego nie ma nigdy w domu. On cały czas siedzi w rajdówce, to są testy i wiele, wiele pracy, wiesz, rozmowy, psychologowie, jacyś sportowi. Zagłębiałeś się kiedyś w całą tą otoczkę? Wiesz, jak to wygląda?
Jakby jeszcze nie, ponieważ no, nie patrzę tak daleko, tylko patrzę bardziej przyszłościowo, czyli to, co jest daleko owszem, ale patrzę na razie to, co jest możliwe do wykonania, na co budżet pozwala i tak jak mówiłem, za rok prawo jazdy to chciałbym w SKJS-ach zacząć startować tak już trochę wyżej i tak powolutku, powolutku, nie od razu dążyć do swojego celu.
Czyli daleko należy patrzeć. Zamierzasz zmienić auto, czy pozostać przy tej wersji, którą w tej chwili dysponujesz?
No, chciałbym zmienić auto, miejmy nadzieję, że to się uda za jakiś czas.
Pozdrawiamy babcię tym samym.
Tak, <laughs> tak, babcię pozdrawiamy. Mamę również. Ogólnie rodziców, no. Mam nadzieję, że to się uda w tym sezonie, ponieważ tym samochodem, który teraz mam, małe są szanse, ponieważ tam mocy dużo nie ma.
Małe szanse, przepraszam, że ci tak wchodzę w słowo, ale próbuję nawiązać do tego, co mówisz aktualnie. I małe szanse, ale chyba takie adekwatne do twojego wieku, do umiejętności. No, na takim słabym aucie można się wiele nauczyć, chociażby szanowania prędkości, która jest bardzo kluczowa, no bo przynosi czas na mecie.
Tak, dokładnie, to jest bardzo ważne. No ale przez to, że ścigam się w klasie junior, nie mamy tam klas, więc chłopaki startują, dokładnie tak, chłopaki, im więcej mocy, no to tym trudniej mam, ponieważ ja mam około 60 koni mechanicznych, ratuje mnie szpera, a chłopaki, szpera jest, tak, to udało się załatwić, że szpera jest, a chłopaki mają głównie powyżej 100 koni, więc no, ciężko jest w klasie.
Wszyscy w jednym worku. A, czyli jest. Które miejsca w miarę zajmujesz?
Na Dolnośląskim Mistrzu Kierownicy niestety daleko, ponieważ tam, no, nie ukrywajmy, trzeba mieć dużo mocy, żeby się napędzić. Wyścigi górskie fajnie, bo miałem z 4 przejechanych wyścigów górskich 2 podium, miałem drugie, tak, podwójne drugie miejsce, tak.
Czyli dwa razy na drugim stopniu podium stanąłeś. No to świetny wynik.
Dokładnie tak.
Na ilu uczestników?
No to tak, Jodłownik to było na dwójkę, a jeżeli chodzi o Srebrną Górę, to była nas piątka.
Aha. No to... Dobra, Jodłownik można odpisać, bo było was dwóch, więc to innej opcji nie było.
No tak, dokładnie. No.
Wystarczyło dojechać, ale jeżeli chodzi już o Srebrną Górę, tak jak wspomniałeś, no to już była walka.
To już była też...
To już była walka, już była konkurencja, było się z kim gonić.
Tak, tak. Tym bardziej, że najsłabsze auto w klasie, więc
Mhm. A kto stał przed tobą na podium?
przede mną Michał Augustyniak.
No, szybki jest.
Tak, dokładnie, tak. Szybki zawodnik. Dużo mocy ma. No, nie porównujmy tak naprawdę samochodów.
No tak, to nie macie klas, więc no to jest zrobione po to, żebyście się mogli uczyć.
Tak, dokładnie.
Więc i tak to jest wielki ukłon dla organizatorów, że pozwalają wam brać udział w takich imprezach.
Dokładnie tak. Nie? Gdziekolwiek jeździć.
Tak.
No nasz wiek to i tak bardzo dobrze.
Tak, no bo za moich czasów nie było takich alternatyw, trzeba było mieć wszelkie uprawnienia i nie było możliwości, żeby nawet tak pomyśleć. A powiedz, łąki były, no akurat <laughs> po łące to nie jazda, ale no każdy z nas ma coś za uszami.
Ale jeszcze łąki były, prawda? No. <laughs>
No i ty też masz, bo wiem, że podwędziłeś babci nieraz furę, nie?
Mamie się zdarzyło raz, to tam...
A to mamie podwędziłeś, tak?
Mamie, tak, Opel Tigra, no niestety nieprzyjemnie się to skończyło.
Aha. O, dawaj.
No zaliczyliśmy boka na kamionkach. No to taka przygoda. <laughs> <laughs> Także no, zaliczyliśmy bok, wróciliśmy do domu, no i trzeba było auto zrobić. Do tej pory jeszcze nie zrobiłem, ale
Co znaczy boka w
no mianowicie mega ślisko było, rzeka dosłownie po drodze płynęła.
twoich słowach?
No i na zakręcie mnie wypluło i no wpadłem do rowu i przechyliło auto na lewą stronę. Przez to, że był bagażnik dachowy, to się nie przewróciliśmy na dach, tylko odbiło nas. Zniszczyliśmy znak, ale wszystko naprawione.
Jaka reakcja mamy?
Mama bardzo zła, zawiedziona, ponieważ to było jej wymarzone auto. No, ma je 25 lat. 25 lat i po 24 latach niestety autko ucierpiało z rąk syna.
I ty,
No.
no jak zakładam, to też nie zostało naprawione z rąk syna, tylko z mamy portfela.
Jeszcze nie zostało naprawione w ogóle. Zbieram budżet i będę próbował samemu to robić.
To musisz teraz podzielić te budżety na starty i na naprawę. Nie będzie łatwo, uwierz mi, że nie będzie łatwo.
Nie będzie łatwo, ale
Powiem ci tylko jako starszy kolega, szanuj osoby, które cię <laughs> wspierają finansowo, także...
tak, szanuję, tak, ale to jak mówiłem, to nieszczęśliwy wypadek, nie spodziewałem się kompletnie tego.
<laughs>
Tym bardziej, że kamionki
Znaczy w ogóle nieszczęśliwym wypadkiem było to, że się posunąłeś chyba do podebrania tego auta jednak, bo no to było nieodpowiedzialne, skrajnie nieodpowiedzialne, zatem
No tak, no tak, ale no stało się, no to już no, czasu nie cofniemy.
nie, tak, ale nauczkę masz na przyszłość, mam nadzieję, że wyciągnąłeś z tego wnioski.
Trzeba myśleć. Tak, dokładnie. Oczywiście.
Czego mam ci życzyć, powiedz?
No chyba sukcesów w tym sezonie, bo
No to ja ci życzę sukcesów, życzę ci też przesiadki do czegoś, może nie profesjonalnie, no bo to nie jest łatwo uzyskać, ale życzę ci przede wszystkim, żebyś mógł wsiąść do czegoś przygotowanego już do sportu, żeby to fajnie działało, żebyś mógł poczuć to auto i spędzić w nim jak najwięcej czasu.
konkretniejszego.
I kto wie, może faktycznie uda ci się wypłynąć na szerokie wody.
Mam nadzieję taką. Dzięki wielkie. Dziękuję.
Dziękuję, Jakub Turbiak, pozdrawiam, dziękuję.
Dzięki wielkie. Pozdrawiam. Cześć.